Hello my friends, witajcie przyjaciele. Dwa piękne młode są na sprzedaż. Samczyk i samiczka, inbredy na Ramzesa. Takie ciemne, fajne,
Po nich wyjdą Ramzesy.
czerwonawe. Ja.
Wyjdą.
Samiczka ma numer 2980, a samiec 9157.
Postaw na beczkę, wiesz?
Co?
Za tydzień do odebrania.
Za tydzień można odebrać lub po świętach wysyłam.
Po nich wyjdą czerwone, bo od nich jeden jest czerwony.
O. Jakie fajne gówno.
I gówienko jakie, o. Można. To nie jest salmonella. To nie rzucają na kilometr.
Na mleku, na smole, na grzybach.
I warzywa, warzywa.
I warzywa.
Ci, co znają, jak się robi miksturę, to mikstura, jak najczęściej ją robić. A ci, co nie znają mikstury, to niech einfach robią warzywa na rozdrabniaczu, różne warzywa. Burak, czosnek, trochę marchewki, trochę pietruszki, to rozdrobnić i do zboża mieszać. No i potem od Przemka te mleko. I będą gołębie zdrowe jak rydze. I tak długo to robić, te warzywa do zboża, czy ta mikstura, czasami jakiś jogurt, potem ta smoła od Przemka, a mleko do picia cały czas. Jak kto ma gołębie chore, to musi to robić wszystko i te warzywa, i ta smoła, i te mleko tak długo, aż będą zdrowe, co będą zdrowe. A potem jak parę dni nie będzie robił, to będzie widział, że jak nie zrobi czegoś, to się pogorszy gówno i będzie wiedział sam, jak często to robić. I jeszcze jedno, jak masz gołębie chore, a takie mają prawie wszyscy, albo co im i ja, to trzeba karmić te gołębie małą puszką.
Większość ludzi ma chore.
Na przykład 1/4 porcji dziennej i to one zjedzą ze 6 razy, możesz nawet karmić po 1/4 porcji. One zjedzą więcej, nie upasą się i dużo piją. I przez to piją to naturalne mleko i wyzdrowieją, co wyzdrowieją. Bez przerwy, tylko do wody 1 ml.
Tak jak Przemek to robi.
A jak myślisz, że ma zdrowe, to podaj mleko. Wtedy dowiesz się, co to jest prawdziwe zdrowie.
No, no. Nie no, jak jest takie gówno od młodych, to jest w porządku, no. Ale mleko robi różne inne rzeczy jeszcze. I trichomonada, i robaki, i dużo rzeczy, co ani człowiek by nie pomyślał. Ale równocześnie do zboża warzywa.
75, 37. Samczyk to będzie Ramzes. Fajnie, nie? Bracia, następne dwa piękne młode na sprzedaż. Tu jest samiczka. Tu samczyk, piękny pstry. Białolota. Coś fajnego. Piękne, wykarmione. Ona też ma białolotka. Numer samiczki 1341. A numer samczyka. Mają też adresówki. Numer samczyka jest 7812. Piękne młodziki. To jest fajnego. A tu drugi. Komu się spodoba, od razu dzwonić. Po świętach wysyłka.
Piękne, zadbane gołębie. Na smole, grzybach, drożdżach. Niesamowite witalność i zdrowie. Teraz dostałem telefon od następnego hodowcy. Nie było go w domu, jest w delegacji, zawsze żona dbała ostatnie 5 dni. To nie poznał swoich gołębi na tych naturalnych produktach. Powiedział, to jest magia. Jakie fajne, nie? Odchowane. Rasa Kulbacki. Tu leci deszcz, mimo to super się pokazują. Patrz ta koledzy, następne piękne, piękne pstry i piękny czerwony szali z Ramzesów. Możecie je sobie zamówić. Ten biały łepek ma numer 2382, a ten czerwony szali ma numer, oba dwa mają adresówki, 2366. Tu. Te dwa do wyboru. Patrzcie, takie późne młode. Takie zdrowie. Na mleku, smole i grzybach. To ani w maju większość ludzi nie ma takich. Z lata.
Ta historia.
A teraz jest szybko ciemno. To rodzice nie mogą w nocy karmić, bo ja światła tu nie mam, nie używam.
Więcej.
I nie muszę im dnia przedłużać, żeby się parowali. Ja podaję im po prostu mleko. To wszystko poszło w pary. Wszędzie mam jajeczka, a stare pary już mają wyklute młodziki. Tak działa ta magia. A ta magia nazywa się mleko natura.
A twoja magia się nazywa sklepikarz. I kupowałeś bzdury dla gołębi i je zagwiździłeś.
Wasz cudowny produkt, nie będę tu nazwy gadał, w produkcji kosztuje 20 centów, a sprzedawają wam liter za 110 do 150 zł. Zależy, na jakiego sklepikarza spotkasz. <laughs> Trafisz ja.
Trafisz.
A teraz wam nowy sklep otwarli w galerii.
Idiota.
<laughs>
Jak najdalej tego robić warzywa.
Jak najdalej.
Mikstura, jak to zna, jak się robi ta mikstura. Jak nie znasz, to warzywa do zboża i od Przemka mleko.
Jak to mleko pachnie. Tata teraz trzyma baniak tutaj.
Mleko, potem ta smoła, te drożdże i to wystarczy. Nic więcej, nic więcej. Reszta to jest jedne wielkie kakę. A kakę to jest, wiecie, co to jest.
Gówno. <laughs> Patrz to, jakie fajne.
Już żeście kupowali od tych wszystkich specjalistów produkty i co macie z gołębi, salmonelli, drzystają dalej jak widzą, młode zdychają w gniazdach i tak dalej, i tak dalej. A jak my gadali o naturze już tyle lat temu, to się naśmiewali na warzywkach, na warzywkach.
Wypróbowali jeszcze? Tak. Ten, co zioła zbierał pod księżycem, nazywali.
A właśnie ten, co nie daje warzywków i to ma takie gówno, że te gołębie dalej srają jak widzą.
Nie, on ledwo do gołębnika wleze, on się ciągle na dupie leży. Bo tam ślizga, ślizgawka ma w gołębniku. Tam wszystko ślizga.
Nie, nie, ale my to żartujemy, ale to nie ma nic do śmiechu, co nie ma nic do śmiechu. Zagiżą ci gołębie.
A szkoda tych gołębi szkoda no jest przy takich ludziach.
Otwierali namioty, baby brali na parę godzin i lali im z tych beczków te szajse i tak robili ich w bambuko.
Ja.
Ajajajaj. I teraz gołębie...
Wynajmują stoiska
Ale można jeszcze je uratować. Naprawdę można uratować, trzeba tylko lekarstwa wywalić na bok. Dzień w dzień, dzień w dzień te mleko, 1 ml na liter i do karmy chociaż 2-3 razy w tygodniu warzywa, chociaż.
na litr wody.
A w pozostałe dni ta od Przemka, ta smoła, co smoła, można jaki jogurt dać sobie też im. I to już wystarczy, nie trzeba nic, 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 nic. Te drożdże z grzybami posypać, żeby obsuszyć i mleko, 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 ale tylko do wody. 1 ml na liter. Tak długo, aż się gołębie wam aż do skutku, aż zrobią się, znormalnieją.
Aż do skutku. Jednocześnie mleko i warzywa do miksera, do tego ta smoła i te grzyby. Wszystko wymiksować, ta pasta.
Tu zabijasz w nich to, co jest chore, a jednocześnie odbudowujesz w nich system odpornościowy i się zrobią normalne gołębie. Tylko od tych wszystkich specjalistów się odsunąć.
Trzeba iść inną drogą. Ta droga antybiotykami i lekarstwami już jest tak wydeptana, a po prawej i po lewej stronie pełno trupów. To już jest tak przerzuta jak ta guma, co już każdy na nią gryzł
My się już dawno pokapowali, co pokapowali, że inaczej nie idzie, tylko natura, co natura.
i żuł. Trzeba iść z bok całkiem innym drogą niż te specjalisty. A te specjalisty to sedzą w tym swoim antybiotyku.
Nie musisz to ludziom tłumaczyć, one się tyle już się doświadczyli przy tych oszustach, że nie ma co gadać.
To. A te specjalisty to wam gołębie wykończyli. A moje magiczne mleko 2-3 dni ludzie dawają, nie wiedzą, co się dzieje. Takie, to jest normalnie magia.
Ale te, co mają, powtarzam, gołębie chore, to tak długo dawać dzień w dzień, dzień, aż do skutku.
Aż do skutku.
Przy tym to mieszać do zboża, co mówiłem, i karmić te chore gołębie, to karmić malutką puszką. Jak on zje na przykład 4 szklanki zboża, to daj te 4 szklanki na 4 razy.
Podziel to, podziel to na...
Tak, małymi puszkami.
Ale one zjedzą ci przy tym 6. Ale to nie szkodzi, co nie szkodzi. No i jeszcze jedno, teraz my pokazywali, że dajemy 1/4 karmy, to karma prasowana, ale teraz my ją odstawili, bo teraz gołębie są złączone w pary i mają lekko jajka nanieść, to żeby nie byli tłuste, to dostają gołębie jedna puszka mieszanki takiej pierzeniowej, jedna puszka kukurydzy od rolnika i jedna puszka owsa.
Owies to super.
Teraz na razie odstawić prasowaną karmę, a to dlatego, że nie karmią młodych, a oni teraz mają być niezapasione, to puszka pierzeniowej, puszka kukurydzy od rolnika i puszka owsa.
Bo siedzą na jajkach u nas, przez to tak jest.
I nie, żeby też znosili łatwiej jajka, nie? Co łatwiej znosili jajka, żeby nie były zapasione.
Tak, żeby się nie zatłuszczyli. A potem jak będą młode z nas, to
A dopiero jak się będą kluć młode, jak się zaczną kluć młode, wtedy dawać 1/4 porcji karmy prasowanej od kurniosek.
kapresowano od kurniosek.
I ta cała tajemnica
I nie, bo jeden dawał od indyka, nie od indyka i też nie od małych piskląt, bo tam jest wszędzie chemia.
lekarstwa. A indyki to już dobrze wiecie, a ktoś nie wie, to niech się dowie.
Lekarstwa.
Bez lekarstw już nie idzie hodować.
Jest ciężko kupić, kiedyś chciałem kupić takie czarne indyki, jest bardzo ciężko kupić. Teraz ino hodują te białe, takie bojlery.
Przemek myśli o tej starej rasie tych indyków, te były zdrowe, ale teraz każdy już tak hoduje, że te nowa rasa jest większa.
Chytrzyli się na mięso. Bo więcej mięsa sprzedają, ale te mięso to jest jedna trucizna.
A to szajs, to już nie nasz problem.
<laughs>
To nie będę się mięsem zajmować. Nie się zajmować. To tyle.
Facta.
Wesołych świąt,
Wesołych świąt, przyjaciele.
dużo zdrowia i dużo urlopu w nowym roku.
Merry Christmas for all my people on YouTube. Frohe Weihnachten für meine Freunde auf YouTube und für alle Taubenzüchter and for all brothers, all the best. Takie fajne. Tylko zdrowe gołębie stoją spokojnie, jak młode na przykład. Tylko zdrowe.
Chory to siedzi taki przykulony, a jak gołąb normalnie leży, śpi czy stoi, to jest zdrowy.
Ja.
Ale taki wygięty,
Takie wykrzywione to już wiadomo, że to.
to już coś nie gra. Ja.
Dasz im mleko,
To potrzebuje naturę albo skrócić mu mękę.